Koala. Zwierzę, które większość ludzi kojarzy z uroczymi zdjęciami, powolnym ruchem i nieustannym spaniem w koronach eukaliptusów. Ale prawda jest dużo bardziej zaskakująca, bo koala nie jest ani tak spokojna, ani tak bezbronna, jak mogłoby się wydawać. Ma cechę, którą rzadko pokazują media. Cechę, która w naturze decyduje o jej przetrwaniu i której większość ludzi kompletnie nie zna. Dziś opowiem Ci historię koali tak, jak faktycznie wygląda. Bez mitów, bez memów i bez infantylnego wizerunku. Fakt pierwszy. Koala nie jest niedźwiedziem. To torbacz. Choć wiele osób mówi miś koala, to koala nie ma nic wspólnego z niedźwiedziami. To torbacz, jak kangur czy wombat. A młode koali rodzi się wielkości fasolki i rozwija się w torbie matki przez około 6 miesięcy. To właśnie dlatego ich rozwój jest tak wolny, a młode tak długo uczą się wspinania i żerowania. Fakt drugi. Koale mają jedne z najbardziej wyspecjalizowanych diet na świecie. Ponad 90% ich pożywienia stanowią liście eukaliptusa. Dla większości zwierząt są one toksyczne, zawierają olejki eteryczne i substancje trudne do trawienia. Koale mają jednak bardzo długi przewód pokarmowy i wyspecjalizowany jelitowy mikrobiom, który pozwala im rozkładać substancje trujące. Jednocześnie ta dieta wymaga ogromnej oszczędności energii, dlatego koala śpi nawet 18 do 20 godzin na dobę. Fakt trzeci. Koale mają odciski palców niemal identyczne jak ludzie. To jeden z najbardziej niezwykłych faktów. Pod mikroskopem odciski koali są tak podobne do ludzkich, że badacze kryminalistyki zwracają uwagę, iż mogą potencjalnie zaburzać analizę dowodów. To rzadki przykład konwergencji dwóch gatunków o zupełnie innym stylu życia, które wykształciły podobne cechy. Mit pierwszy. Koale są zawsze słodkie i spokojne. To najbardziej szkodliwy stereotyp. Koale potrafią być zaskakująco agresywne, zwłaszcza samce w sezonie rozrodczym. Wydają wtedy głośne, dudniące odgłosy, bronią terytorium i potrafią atakować intruzów. Ich pazury są ostre i służą do wspinania, ale również do walki. Koala nie jest bezbronnym pluszakiem. To silny, terytorialny torbacz z naturalnymi adaptacjami obronnymi, które są kluczowe w walce o dostęp do drzew w eukaliptusowych lasach. Mit drugi. Koale są głupie, bo jedzą tylko eukaliptusy. To popularny mem, ale nieprawda. Koale mają niewielki mózg w stosunku do masy ciała, ale nie jest to oznaka na głupoty, tylko adaptacja energetyczna. Specjalizacja dietetyczna wymusiła zmniejszenie mózgu, aby oszczędzać energię. Jednocześnie koale podejmują skomplikowane decyzje żywieniowe. Wybierają konkretne odmiany eukaliptusa, często różniące się minimalnie składem chemicznym. Mit trzeci. Koale zawsze siedzą wysoko na drzewach. W rzeczywistości często schodzą na ziemię. Robią to, kiedy muszą przejść do innego drzewa lub w czasie upałów, by pić wodę, co potwierdzono w badaniach terenowych po falach wysokich temperatur w Australii. Koale piją wodę częściej niż wcześniej sądzono, zwłaszcza w okresach ekstremalnej suszy. Jeśli któryś z tych mitów Cię zaskoczył, napisz komentarz. To pomaga rozwijać mój kanał. Teraz kilka ciekawostek. Ciekawostka pierwsza. Koale komunikują się dźwiękami o bardzo niskiej częstotliwości. Samce wydają niskie, rezonujące odgłosy, które mogą przenosić się na duże odległości między drzewami. Ich dźwięki są tak głębokie, że w porównaniu do ich wielkości stanowią biologiczne ekstremum. Ciekawostka druga. Młode koali jedzą papkę z mikrobiomu matki. Nazywa się to pap i jest to specjalny półpłynny kał produkowany przez matkę, zawiera kluczowe bakterie jelitowe potrzebne do trawienia toksycznych liści eukaliptusa. To jedyny znany torbacz, który używa tego procesu w tak wyspecjalizowany sposób. Ciekawostka trzecia. Koale mają duże, gęste poduszki na dłoniach i stopach. Działają jak naturalne rękawice wspinaczkowe, pozwalając im pewnie trzymać się pni nawet podczas silnych wiatrów. To połączenie mocnych pazurów, chropowatej skóry i wyjątkowego układu mięśni. Jeśli chcesz więcej filmów o niezwykłych zwierzętach i prawdziwych naukowych ciekawostkach, zasubskrybuj kanał. A jeśli któryś fakt o koalach zaskoczył Cię najbardziej, zostaw komentarz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.